Dzisiaj na moje biurko trafia Asus Fonepad siedem L T E. Za chwileczkę mu się przyjrzymy. Na początku może tradycyjny rzut oka na to, co znajduje się w pudełeczku. Otrzymujemy ładowarkę U S B o prądzie jeden przecinek trzydzieści pięć ampera. Nie mogło zabraknąć przewodu U S B oraz dodatkowo otrzymamy wypychacz, którym będziemy mogli wypchnąć sobie kartę SIM z urządzenia. Jak widzicie, urządzenie jest oznaczone symbolem L T E, co znaczy, że jest wyposażone w moduł łączności, e, z sieciami komórkowymi. Szybki rzut oka na samo urządzenie. Jak widzicie, jest to urządzenie o rozmiarze siedmiocalowym. Pierwszym parametrem, który zazwyczaj nas interesuje, jest rozdzielczość ekranu. Jest to rozdzielczość H D, czyli tysiąc dwieście osiemdziesiąt na osiemset. Ekran jest to ekran T F T I P S. Tradycyjnie już na początku przyjrzyjmy się złączom urządzenia. Widzimy od góry złącze zestawu słuchawkowego trzy i pół milimetrowego jacka. Po stronie lewej mamy złącze na kartę micro SIM. Po stronie prawej złącze na kartę pamięci, którą będziemy mogli rozszerzyć pamięć wewnętrzną o maksymalnie trzydzieści dwa giga. Dwa przełączniki regulujące głośność, przycisk zasilania. Na tylnym, e, panelu widzimy oczko kamery, kamery głównej o rozdzielczości pięciu megapikseli bez diody podświetlania oraz na dole jest złącze, e, U S B, którym będziemy mogli ładować urządzenie i synchronizować dane z komputera. Tylnia obudowa wykonana jest z plastiku. Mamy dwie wersje kolorystyczne tego urządzenia, czarną i białą. Ja dysponuję wersją czarną, szarą. Jak widzicie, ta obudowa też nie jest typowo czarna, odbija ono w dość ciekawy sposób światło. Niestety, jak widzicie, dość mocno zostawiamy na niej odciski palców, także osoby, które mają, e, problem z tym tematem, no pewno będą niezbyt zadowolone. Również, e, trochę, e, irytującą rzeczą są te dość grube ramki, które się znajdują naokoło wyświetlacza. E, samo urządzenie mogłoby być mniejsze, e, gdybyśmy troszeczkę te ramki zredukowali. Ogólnie urządzenie też również do najchudszych, do najcieńszych nie należy. No, czuć, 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 czuć tą wielkość w ręce. Warto zwrócić uwagę, że głośniki są umiejscowione po, um, po odpowiedniej stronie tego urządzenia, czyli na froncie, tu gdzie, e, chcielibyśmy, żeby te głośniki były, tu gdzie mamy uszy, jest głośnik u góry i u dołu. Mm, pomimo tego, że mamy te dwa głośniki, spodziewałem się, że będą one grały głośniej. E, tak więc tutaj też troszeczkę jestem rozczarowany, gdyż, e, te głośniki do najgłośniejszych nie należą. Co do wnętrza urządzenia, wyposażone jest ono w procesor Intel Atom Z dwadzieścia pięć sześćdziesiąt. Jest to, e, o, procesor dwurdzeniowy, taktowany częstotliwością jeden i sześć gigaherca.
Pamięć wewnętrzna tego urządzenia w moim przypadku osiem giga, dostępne są wersje szesnaście i trzydzieści dwa giga, pamięć RAM to jest jeden giga. Tak jak mówiłem, możemy sobie pamięć wewnętrzną rozszerzyć o dodatkowe trzydzieści dwa giga za pośrednictwem karty S D. Nie znajdziemy tutaj modułu N F C ani ładowania bezprzewodowego. Złącze Wi-Fi, złącze bezprzewodowe jest w standardzie dwa i pięć gigaherca. Wbudowane oczywiście mamy również G P S, tak więc jako nawigacja bez problemu będziemy mogli to urządzenie stosować. Zaraz po uruchomieniu urządzenia, sprawdzeniu, czy są dostępne jakieś aktualizacje, okazało się, że jest aktualizacja. Mogłem sobie zaktualizować to urządzenie do Androida cztery kropka cztery kropka dwa. Razem z nowym systemem otrzymaliśmy nowe ikony, nowy interfejs jak gdyby tego urządzenia, który no mnie jak najbardziej przypada do gustu. Mamy dość ciekawy panel powiadomień, w którym będziemy mogli przełączać wszystkie niezbędne nam funkcje. Oczywiście możemy sobie go również dostosować do własnych potrzeb. Mamy również odświeżone menu ustawień, też już w nowym e, takim formacie, który mnie akurat bardzo się podoba. Warto zwrócić uwagę na dostosowanie ustawień Asus, gdyż znajdziemy tutaj dość przydatną funkcję, szczególnie jeżeli mamy urządzenie tak jak ja z ośmioma gigami pamięci wewnętrznej. Okazuje się, że Asus zadbał o to, że możemy sobie ustawić odpowiednią preferencję instalacji chociażby aplikacji, czyli możemy preferować pamięć zewnętrzną, kartę S D, gdyby okazało się, że tej pamięci do dyspozycji, do dyspozycji mamy zbyt mało. Jak widzicie, tutaj jest doinstalowanych dość sporo różnego rodzaju aplikacji i z tej mojej ośmiogigowej wersji dostępny dla mnie jest tylko niestety cztery giga, tak więc bez karty rozszerzeń byłoby trudno się pomieścić, ale że mamy i kartę rozszerzeń, i tą modyfikację, która w łatwy sposób pozwala nam na instalowanie em, aplikacji na kartę, nie ma dramatu. Procesor, pomimo tego, że nie jest to tytan wydajności, w przypadku tego urządzenia jak najbardziej no, jest wystarczający, bez najmniejszego problemu jestem w stanie przeglądać filmy Full H D, nie ma żadnych lagów, żadnych opóźnień, wszystko działa na bieżąco. Również samo obcowanie z urządzeniem, samo korzystanie z tego urządzenia chociażby do zarządzania aplikacjami, do przeglądania e, stron społecznościowych nie nastręcza żadnych problemów. Producent przekonuje nas, że jest to Fonepad, czyli urządzenie, które mamy traktować jak telefon. Fabrycznie nie otrzymujemy żadnego zestawu słuchawkowego, ani bezprzewodowego, ani przewodowego, tak więc generalnie zachęceni jesteśmy do tego, żeby korzystać z tego urządzenia jak z telefonu. Ja co prawda sobie nie wyobrażam przy tym rozmiarze, żeby z tego wygodnie korzystać jako z telefonu, aczkolwiek być może jest trochę osób, które by z tego urządzenia w ten sposób chciało korzystać. Jak najbardziej jest to możliwe. Mamy moduł L T E, który oprócz tego, że będzie nam zapewniał szybką transmisję danych, to również będzie nam umożliwiał prowadzenie rozmów telefonicznych. Zwróćmy teraz uwagę na aplikację aparatu i na sam aparat. Jak widzicie, aparat jest wyposażony w autofokus. pięciomegapikselowa matryca. W dość prosty sposób możemy sobie przełączać różnego rodzaju tryby, jakie nam udostępnia producent. Łatwy dostęp jest również do ustawień. Generalnie aplikacja aparatu jest jak najbardziej, no, można by nazwać ją ergonomiczna i mnie przynajmniej przypadła do gustu. Same zdjęcia, jakie wykonuje aparat, no, producenci tabletów przyzwyczaili nas, że nie jest to funkcja premium tego typu urządzeń i tutaj również jest podobnie. Przy dobrym oświetleniu nie ma najmniejszych problemów z wykonaniem bardzo dobrych jakościowo zdjęć. W momencie, kiedy mamy już słabsze oświetlenie i nie jest to już tak fajnie, jakbyśmy oczekiwali. Zobaczmy może, jak będzie wyglądało przeglądanie internetu. Przejdę na moją testową, zaśmieconą stronę. Widzę, że weszła nam wersja mobilna. Zaraz postaram się przełączyć ją w wersję... A nie, jest wersja komputerowa. Tak więc jak widzicie, nawet daje radę. Nie mamy żadnych przycięć. Wszystko w miarę płynnie działa. Bez problemu możemy powiększyć, pomniejszyć. Jak widzicie, reklamy nam tutaj różne wypływają naprzód, co nie zmienia faktu, że samo przeglądanie internetu jest jak najbardziej płynne. Zwróćmy uwagę na aplikacje, jakie dostarczone są wraz z tym urządzeniem. Ja skupię się tylko na tych, które nie są aplikacjami od Google'a lub znanymi, tylko te, które dostarcza nam Asus specjalnie dla tego urządzenia. Pierwsza jest to funkcja oszczędzania. Możemy sobie odpowiednio włączyć tutaj różne tryby. Tryb bardzo oszczędny, tryb zoptymalizowany, tryb dostosowawczy. Także tu w zależności od tego, co nam jest potrzebne, będziemy mogli sobie ten tryb zasilania odpowiednio dostosować do własnych potrzeb. Mamy również galerię od Asusa, która w miarę sobie tutaj daje radę. Jak widzicie, tutaj już wykonałem kilka zdjęć testowych, także sama galeria również jasna, czysta i przejrzysta. Kolejną aplikacją jest Kreator Audio. Dzięki tej aplikacji będziemy mogli odpowiednio dostosować charakterystykę do tego, co akurat będziemy na urządzeniu słuchać lub oglądać. Kolejną aplikacją jest MyAsus. Dzięki tej aplikacji możemy skontaktować się z serwisem, jeżeli posiadamy jakiekolwiek problemy z nabytym urządzeniem. Znalazłem również aplikację Omlet Chat. Nie wiem, czy to jest od samego Asusa, czy jest to jakaś aplikacja, która jest już popularna i dostępna w sklepie Play, aczkolwiek do tej pory ja się z nią nie spotkałem, a tu jest na urządzeniu preinstalowana. Dwie kolejne aplikacje to Party Link i P C Link. Dzięki tym aplikacjom będziemy mogli dzielić się materiałami znajdującymi się na naszym urządzeniu. Otrzymujemy również aplikację Pogoda, która w dość ładny, atrakcyjny wizualnie sposób pokazuje nam aktualną oraz prognozowaną pogodę. Kolejna aplikacja jest to Remote Link. Będzie nam ona umożliwiała przekształcenie naszego tableta w pilota do komputera. Kolejna aplikacja do dzielenia się plikami jest to ShareLink. Będziemy mogli łączyć się i udostępniać nasze zasoby innym użytkownikom sieci wewnętrznej. Otrzymujemy również słownik. Splendid jest to aplikacja, która nam pozwoli na dostosowanie jasności, no może nie jasności, tylko temperatury barwowej wyświetlacza do naszych upodobań, czyli może on być bardziej ciepły, ewentualnie bardziej zimny, a ja preferuję taki neutralny. Otrzymujemy również dwie aplikacje do notatek, Supernote oraz Szybka Notatka. Będą one, szybka notatka na przykład również jest dostępna z tego menu górnego. Mamy tutaj skrót do szybkiej notatki. Jak widzicie, również z menu górnego mamy skrót chociażby do kalkulatora. Asus również umożliwia nam korzystanie ze swojej chmury za pomocą aplikacji Web Storage. Otrzymujemy również aplikację What Next, która pozwala nam na skonfigurowanie widgetu, który będzie nam się pojawiał na jednym z ekranów. Urządzenie jest wyposażone w baterię trzy tysiące dziewięćset pięćdziesiąt miliamperogodzin. W benchmarkach wychodzi ono w okolicach Note'a dwa, czyli mój rezultat, jaki ja uzyskałem tutaj, to jest osiemnaście tysięcy czterysta osiemdziesiąt jeden. Zachęcam wszystkich do komentowania. Jeżeli posiadacie takie urządzenie, napiszcie, czy spełnia ono Wasze oczekiwania. Jeżeli mieliście styczność, to napiszcie po prostu, jakie wrażenia macie z użytkowania tego urządzenia.